Hej, hej, hello, witam Was, moi drodzy, w nowym vlogu. Rozpoczynamy dzisiaj nowego vloga. Stwierdziłam, się do Was odezwę, bo zrobiłam sobie taki makijaż szalony albo i nie. W każdym bądź razie dziś sobota, już godzina 10. Miałam dzisiaj nic nie nagrywać, ale stwierdziłam, dobra, zrobię jakiś makijaż. Powiem Wam, że całkiem fajny mi on wyszedł, podoba mi się, jak on wygląda. Że ja idę zmywać makijaż, odzywam się tylko na chwilkę, idę <laughs> zmywać makijaż. Więc do zobaczenia w następnym dniu. Jutro się do Was może odezwę, więc do jutra.
O, det ska vara.
Hej, hej, hello! Odzywałam się do Was wczoraj wieczorem tylko tak na chwilę. Pokazywałam Wam mój wczorajszy czaderski makijaż. Dzisiaj jest niedziela.
Niedziela.
Jest godzina istotne bardzo. Ten zegarek dobrze chodzi?
No.
12:26.
Przestawiłem.
Jedziemy na plac zabaw. W sumie miałam nie jechać. Miałam w domu zostać, ale oni tak bardzo pragną mojego towarzystwa. Wszyscy. <laughs> Także się wybrałam z nimi razem. Pogoda jest mega rozpieszczająca dzisiaj, tak jak ostatnio. Cały czas zimno, wiatr, śnieg. Czasami nawet pada. Także
Już jest po lecie.
Är det här gräs? Är det här gräs?
Teraz już jest jesień.
Ja.
Teraz będzie zima.
Śnieżek pruszy czasami, więc jedziemy na plac zabaw. Ja może skoczę do jakiegoś sklepu, też są obok taki lager. Tam nawet czasem można coś fajnego znaleźć, czasem, nie zawsze, ale czasem. Marcina dzisiaj bluzę ubrała, więc stwierdziłam, że muszę tam iść na męski dział i kupić sobie jakieś bluzy w rozmiarze L, większe takie, fajne do jeansów zawsze fajnie. Fajnie się wygląda, <laughs> więc przywłaszczyłam sobie jego dzisiaj bluzę. Także odezwę się może do trochę później. Aha, ja tu gadam, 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 jak zwykle nie włączyłam, więc wyszłam i idę sobie zobaczyć do sklepu jednego i drugiego. Skoro tutaj jestem, to warto iść.
Okej, także jestem na dziale męskim teraz, bo jak wam mówiłam, fajne bluzy można znaleźć. Zobaczcie, jakie fajne kolory. Tutaj jest jeszcze więcej do wyborów, także kupię sobie bluzy. Tutaj zawsze można coś znaleźć, nawet takie koszulki, t-shirty fajne. Chyba też się skuszę, bo widzicie, jakie fajne kolory. Okej, więc mam tutaj te spodnie jeansowe, dzwony. Ja bardzo kiedyś lubiłam dzwony, więc świetnie, że wracają do łask. Na dziale męskim zobaczcie, jakie fajne kolory. Wzięłam sobie też strój do ćwiczenia, bo bardzo fajny, z wysokim stanem, fajnie leży. I takie koszulki też kolorowe, fajnie. Fajne. I tutaj widzicie, są też tutaj takie spodenki, one są niby na siłownię, ale ja może bym sobie, jakby był kolor czarny, bym sobie takie coś kupiła, bo do jakiejś dłuższej bluzki czy krótszej sukienki to fajnie założyć właśnie pod spód takie leginsy. Także przymierzam. Pierwsza bluza, dział męski, rozmiar S. Zobaczcie, jaki fajny kolor. Tutaj mam jeszcze taką fajną pomarańczową. Ta jest fajna z krótkim rękawkiem i taka różowa. Zobaczcie, jaki ten kolor ładny, chociaż tutaj jest trochę kurzu, więc nie widać. Także my już jesteśmy w domu. Chwilę się przebieram w dresce. Pokażę Wam te rzeczy, które kupiłam. Jak one wyglądają, jak leżą. Za chwilę i będę musiała wziąć się za pisanie kolejnego jakiegoś artykułu do szkoły, bo jutro mam go oddać. Więc taki jest plan na wieczór. Także za to się wezmę i chcę dzisiaj też poćwiczyć, bo wczoraj nie ćwiczyłam w moim nowym stroju. <laughs>
Nie chcę ćwiczyć.
Ty nie chcesz ćwiczyć? Nie chcesz? Powiedz coś ciekawego. Popowiadaj coś. Gdzie byłeś, co robiłeś?
Nie.
Bawili się z tobą? Chłopaki?
Aha. Dziecko za nie mówiło z wrażenia.
Patrz.
Witam ponownie.
To jest fajne, to jest legendarny nowy.
Jest godzina wpół do siódmej, a nawet i trochę później. Jak widzicie, jestem trochę inaczej ubrana. Spodnie mam ubrane. Wróciliśmy na chwilę do domu i pojechaliśmy do kościoła. Więc dopiero co wróciliśmy.
No właśnie.
Takie szersze mają te nogawki. I kupiłam właśnie te czarne i jeszcze niebieskie, takie same, bo naprawdę fajnie wyglądają na tyłku.
Nie splaszczają go, wręcz robią wypukły ten tyłek. I te nogawki takie no właśnie, i te nogawki takie szerokie.
Vakuum.
Jak już wam kiedyś mówiłam, albo nie, ja bardzo lubiłam swojego czasu dzwon, jak jeszcze były modne. Więc fajnie. Także zrobię sobie kawę, chociaż w sumie już jest późna godzina, ale muszę tą szkołę zrobić, jak wam mówiłam. I mnie coś osłabiło, więc sobie zrobię troszkę jakąś małą kawę. Taki jest plan. Przebiorę się i muszę zrobić później właśnie tą szkołę, także muszę się trochę pobudzić do życia. Okej, także kupiłam takie same, tylko że właśnie w kolorze niebieskim. To jest to samo, tylko że to jest rozmiar inny, bo powiem wam, że w spodniach czarnych, już tak kiedyś właśnie miałam w tym sklepie, że spodnie czarne jest zaniżona numeracja. Kupiłam te w rozmiarze swoim, a tamte musiałam kupić większe, bo jest zaniżona numeracja, a tak samo leżą, <laughs> inny rozmiar. Tak samo te nogawki leżą.
Te lepiej. No.
Czy ja wiem?
Lepiej w nich wyglądasz.
Właśnie ta bluza, którą kupiłam na Cialenskim, wzięłam eskę. I ona wygląda tak, kolor mi się jej spodoba, było kilka tam kolorów do wyboru, ale stwierdziłam, że ten nawet mi pasuje. Więc tak wygląda. Jeszcze wam pokażę ten strój do ćwiczeń, jak on wygląda. Były kilka kolorów do wyboru, ale stwierdziłam, że jednak się skuszę na ten kolor, więc taki komplecik do ćwiczenia. Tutaj ma ta bluzka jest taka krótsza, na palec tutaj. Także tak to wygląda. Okej, także piję kawę i idę robić to, co mówiłam, więc chyba do zobaczenia jutro albo w następnym vlogu.